Proszę o zabranie głosu pana Pawła Klimczewskiego.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałbym Państwu przedstawić raport dość taki treściwy, w związku z tym przytoczę tylko najważniejsze punkty. Możecie Państwo go ściągnąć ze strony stowarzyszenia psnlin.pl. Raport roboczy zatytułowałem Prawdziwa tragedia narodu polskiego 2020-2021 – walka z COVID. Od roku mamy do czynienia z pandemią dezinformacji przede wszystkim. Ja Państwu teraz przytoczę dane. Wszystkie dane, którymi się posługuję, pochodzą z oficjalnych źródeł, pochodzą z Ministerstwa Zdrowia, Głównego Urzędu Statystycznego, instytucji międzynarodowych takich jak Eurostat, takiego Europejskiego Urzędu Statystycznego. I wnioski, które można w bardzo prosty sposób wysnuć, kierując się tylko najprostszą logiką i zwykłą metodologią naukową, dedukcją, są przeciwne z tym wszystkim, co obserwujemy w publicznym dyskursie serwowanym nam przez rząd. Punkt pierwszy. W Polsce i wielu krajach europejskich nie było pierwszej fali zgonów. Proszę Państwa, gdy w marcu zeszłego roku widzieliśmy pacjenta zero, była to sytuacja skrajnie nieprawdziwa, ponieważ nikt nie zna pacjenta zero. Na początku epidemii w każdym dużym kraju pojawia się zarażonych, zakażonych ludzi setki, jeśli nie tysiące, napływają z różnych kierunków, różnymi środkami komunikacji. Szukanie pacjenta zero jest to scenariusz hollywoodzki. To był pierwszy sygnał dla mnie, żeby całkowicie zignorować narrację oficjalną. W sytuacji Polski, w kraju, w którym mamy 30 parę milionów obywateli, dzienny poziom zgonów naturalny w okresie wiosenno-zimowym, który jest podniesiony o 100-200 w stosunku do lata, to jest 1250 zgonów. Przez cały wiosenny okres między marcem a majem mieliśmy fale, zwykle fale wszystkich zakażeń w naszej szerokości geograficznej trwają około 70 dni, fale epidemiologiczne. I odnotowano w tym czasie średnio 3,3 zgonu na COVID oficjalnie, dane z Ministerstwa Zdrowia dziennie. Przy poziomie około 200 zgonów na choroby układu oddechowego i przeziębieniowych, takich podobnych chorób. Mieliśmy podawane dane na poziomie 40 dziennie, ale to są takie dobowe fluktuacje na COVID i z COVID. I tu od razu, proszę Państwa, należy sobie powiedzieć, że możemy poważnie traktować tylko jako skutki zakażenia zgony na COVID, nie z COVID, ponieważ każda osoba, w której wykryto testem PCR, a umierająca na zawał, na cokolwiek innego, jest klasyfikowana jako chory, jako umierający z COVID. Jest to absurdalne. Druga rzecz. COVID nie jest bardziej zjadliwy niż podobne wirusy chorób sezonowych.
Było to już wiadomo, ja się zorientowałem pod koniec marca, na podstawie danych brytyjskich, gdzie tam już mieliśmy kilkaset zgonów zaraportowanych przez brytyjski Urząd Statystyczny. Było widać, że struktura wiekowa tych zmarłych jest identyczna jak struktura wszystkich umierających Brytyjczyków przez poprzednie lata. Oznacza to, że mamy do czynienia z patogenem niezjadliwym, bo gdyby był zjadliwy, to by umierało chorych więcej z grup wiekowych, których jest w populacji więcej. Najwięcej jest 30-40-latków. Natomiast struktura zgonów jest identyczna jak struktura zgonów. Co to znaczy struktura zgonów? Jeżeli w każdym tysiącu, a akurat udało mi się do maja zebrać pierwszy tysiąc, jeszcze ministerstwo podawało wiek tych zmarłych. Jeżeli w każdym tysiącu Polaków, którzy umierają, jest dwóch nastolatków, tak się zdarza, trudno, to wśród tych chorych i umierających na COVID też było dwóch nastolatków, z czego media zrobiły wielką tragedię, a to jest naturalne. Gdybyśmy mieli czynnik zjadliwy, by było tak jak jest to w populacji, najwięcej osób w średnim wieku by umierało, a nie osób w wieku podeszłym, czyli 70-80-latków. Rzecz trzecia. Są kraje w Europie, w których nie odnotowano żadnych lub minimalne wzrosty śmiertelności. Oznacza to, że w sposób cywilizowany można było uniknąć ofiar, lecząc i nie rozsiewając psychozy i propagandy strachu. Są to takie kraje jak Norwegia, Finlandia, Cypr, Dania, Luksemburg i Malta. Kraje o dość dużym udziale osób starszych. Można by się spodziewać, że przy tego typu epidemiach będzie tam właśnie bardzo niedobrze. Natomiast w tych materiałach znajdziecie Państwo wykresy i wszystkie dane na ten temat. Natomiast Polska należy do krajów, które pobiły wszelkie rekordy z Hiszpanią i Włochami i dziesięciokrotne odchylenie standardowe zmienności, jakie odnotowaliśmy, to jest apogeum. W miesiącach jesiennych przekroczyło to ponad 100% zgonów typowych. W tygodniu w Polsce umiera 8 tysięcy osób. Po reformie służby zdrowia, tak zwanej, w listopadzie, w październiku mieliśmy do czynienia z 16 tysiącami zgonów tygodniowo, natomiast wśród nich 11% tylko to były ofiary wirusa COVID-19. A w pierwszych tygodniach października przy gwałtownym wzroście umieralności 2, 3, 4% nadmiarowych zgonów były to zgony na COVID-19, więc jest to pokłosie zamknięcia służby zdrowia od marca 2020. Tylko w pierwszym półroczu, marzec, wrzesień, przez 6 miesięcy w wyniku odizolowania chorych od służby zdrowia i wprowadzeniu też paniki z pewnej części chorzy sami się nie zgłaszali, bojąc się, że wylądują na oddziałach covidowych. Nie odbyło się 1,3 miliona hospitalizacji. Jest to 1/4 typowej liczby hospitalizacji w Polsce.
W miesiącach marzec, kwiecień, maj jeden pacjent covidowy umownie blokował około 200 łóżek dla chorych na choroby te co zwykle. To są wszystko dane z urzędów państwowych. Macie Państwo na tym raporcie adekwatne zgody, wykresy i tabele. I hekatomba zgonów, która przypadła na listopad, to jest taka potężna krzywa. Proszę ściągnąć sobie ten raport i 90% tych zgonów nadmiarowych to nie są ofiary COVID-a, tylko zaniedbań z poprzedniego półrocza zatrzymania w służbie zdrowia. Generalnie mamy taki wykres też, gdzie ten najmniejszy fioletowy klin to są ofiary COVID-a. Śmiertelność między miesiącami październik 2020, maj 2021. Mały fragment, 14 500 około ofiar na COVID umierających, 110 tysięcy na inne choroby, zgony nadmiarowe to są i typowy zielony 253 tysiące to byłby bilans dla takiego okresu w latach ubiegłych w porównaniu do 4 lat wcześniejszych. W skrócie tyle. Mamy jeszcze, proszę Państwa, taką perełkę. To jest dla matematyków i myślę dla prokuratora dobry materiał, ponieważ dane na temat dobowej ilości zgonów na COVID i z COVID są tak do siebie podobne, a są to dwa szeregi czasowe, mówiąc językiem fachowym, niezależne. Nie mają prawa tak istnieć, więc te dane dzień po dniu wyglądają na przygotowane. Nie pochodzą one z natury, może to się zdarzyć raz na ileś trylionów razy taka sytuacja. Tyle ode mnie, dziękuję uprzejmie.